Właśnie rozpoczęła się szósta edycja półmaratonu Strzegom. Przed chwilą wystartowały dzieciaki, 150 osób zameldowało się na mecie. Jest to piękny rekord, niesamowite emocje rodziców, którzy wspomagali, dopingowali swoje pociechy. Za parę minut startuje główny bieg, ponad 300 osób weźmie udział w tym biegu. Po raz pierwszy mamy przedstawiciela z Kenii i z Maroka. Myślę, że będzie rywalizacja bardzo dobra. Dzisiejsza pogoda pokazuje, że bieg Aryzta Strzegom przyjął się, ponieważ mimo zapowiedzi, że będzie chłodno, rzeźko i deszczowo, mamy piękną pogodę, idealną dla naszych sportowców, a nawet mówią, że wiatr będzie wiał w plecy naszym sportowcom i wyniki będą zapewne bardzo dobre. Kto jeszcze nie dotarł, zapraszamy na półmaraton Strzegom. Wspaniałe wydarzenie, wspaniałe emocje. Strzegom dzisiaj jest sportową, biegową stolicą Polski, nie tylko granitową. Wszystkiego dobrego, zapraszamy Państwa.
To już szósta edycja półmaratonu strzegomskiego. ARYZTA Polska jest współorganizatorem tej wyjątkowej imprezy biegowej. Jesteśmy oczywiście bardzo dumni i szczęśliwi z tego powodu, że możemy w ten sposób wspierać lokalną społeczność. Od 11 lat jesteśmy tu obecni i od 11 lat bierzemy aktywny udział w różnych formach wspierania. Ta jest naszym wyjątkowym elementem i z tego jesteśmy naprawdę dumni. To, co jest też również istotne, to w tym roku, to warto podkreślić, ponad 20 pracowników ARYZTA Polska bierze udział w biegu i oczywiście bardzo duża grupa również dzieci naszych pracowników z najmłodszym uczestnikiem, który ma zaledwie 14 miesięcy, z pomocą taty przebiegł ten dystans ciasteczkowy. A to, co jest dla nas też bardzo ważne, zawsze byliśmy aktywni i chcemy być nadal aktywnym członkiem tej społeczności. A tutaj, podobnie jak granitowe serce w Strzegomiu, bije też nasze serce biznesowe. Mamy zlokalizowany jeden z największych zakładów w Europie i w całej grupie ARYZTA, ale na pewno największy zakład produkcyjny w Strzegomiu. A cieszymy się z tego wydarzenia i oczywiście kibicujemy każdemu bez względu na to, czy jest pracownikiem, czy jest mieszkańcem Strzegomia, czy chociażby gościem, który przyjeżdża i wspiera tę imprezę. To wydarzenie nie byłoby możliwe, gdyby nie bardzo aktywne i ogromne wsparcie naszych partnerów biznesowych i naszych sponsorów, z którymi na co dzień współpracujemy w zakresie biznesowej. Są tu dzisiaj z nami przedstawiciele Fundacji Ronalda McDonalda, z którą bardzo ściśle współpracujemy na wielu płaszczyznach. A jest również lokalny przedstawiciel restauracji McDonald's, z którym też na co dzień współpracujemy, ale też i wielu, wielu producentów dodatków do żywności, którzy wsparli tę szczytną inicjatywę, z czego jesteśmy również dumni i w tym miejscu chciałbym im wszystkim w imieniu ARYZTA i zarządu ARYZTA Polska bardzo serdecznie podziękować.